Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje i pozwolę sobie przypomnieć, że zasubskrybowanie naszego kanału oznacza bieżącą możliwość śledzenia aktualnych promocji w ulubionych sklepach Polaków. Mamy zatem ofertę Netto z psem Scottim w swoim logo. Czy ktoś z Was ma także psa Scottiego? Jeżeli tak, to serdecznie pozdrawiam psa oraz właścicieli. Tymczasem, pomimo gwałtownych burz, temperatura za bardzo nie zelżała. Może troszeczkę, dlatego zdradzę Wam sekret na jedyny w swoim rodzaju napój chłodzący, który nie dość, że chłodzi i nawadnia, to jeszcze wspomaga przemianę materii, hamuje apetyt i zawiera całą masę minerałów. Tak więc, jeżeli nie zdążyliście sobie przygotować jeszcze letniego napoju, to wystarczy woda mineralna i listki mięty, a do tego laseczka cynamonu. Charakterystyczny smak działa pobudzająco i smakuje wybornie. Można dodać także cząstki jabłka czy gruszki, co jeszcze dodatkowo wzbogaci ten napój. Woda miętowo-cynamonowa jest obecnie chyba najbardziej, jak to mówią, trendy napojem chłodzącym. Być może macie jednak swoje ulubione. Chętnie dowiemy się jakie, a i inni widzowie może skorzystają. Tak czy inaczej, zaczynamy weekend, więc życzę Wam miłego dnia i spokojnego. Może nieco chłodniejszego, ale przede wszystkim do zobaczenia w sklepie.